Skąd się wziął Maciej Powerlifter? Kim, kim tak naprawdę jestem? Kim jest Maciej Powerlifter? Siemano, z tej strony Maciej Powerlifter. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem, który tak naprawdę powinien już się pojawić na samym początku, ale e, no jakby nie miałem z początku koncepcji e, na to, jak to ma wyglądać, ale e, niedawno rozmowa z moim serdecznym przyjacielem, który teraz podróżuje przez Amerykę, Peterem, e, i to <laughs> o godzinie pierwszej w nocy, e, zainspirowała mnie do tego, aby stworzyć właśnie ten materiał, w którym powiem Wam, kim jest Maciej Powerlifter. A mianowicie, e, moja historia zaczyna się no już w wieku tak naprawdę e, podstawówki. E, wtedy miałem dziesięć jedenaście lat, odkąd e, tak naprawdę e, związałem się ze sportem. Pierwsze wiadomo co to była, e, jak wtedy piłka nożna, e, była wtedy na topie. No i właśnie e, piłką nożną się tak mega e, jarałem, mega interesowałem. Byłem wielkim fanem Ronaldinho, no, no i oczywiście <laughs> z całej Barcelony. Także tak się mm, zaczynała, zaczynał e, kształtować jakby, e, zaczynała kształtować miłość do sportu. E, no oczywiście tam jak, jak widziałem, że dobrze mi idzie, postanowiłem spróbować swoich sił w klubie. E, takim klubem była właśnie Kujawia Inowrocław. Jako tako to szło, ale tutaj widzę, straż jedzie. Nigdy nie za bardzo, nie, nie przepadałem za bardzo za takim klubowym klimatem, w sensie e, wiadomo jak to w grach zespołowych, nie zawsze moja wizja gry, jaką miałem kiedy tam wtedy w głowie, e, pokrywała się z tym, co robili koledzy na boisku, także, a ja byłem bramkarzem, także <laughs> no to wiadomo, w piłce nożnej trochę inna, trochę inna rola jest, także nie, wiadomo, też ma duży wpływ na, na zespół, na to jak gra drużyna, ale też nie, nie aż taki, jaki, jaki bym chciał. Oczywiście potem jeszcze próbowałem, próbowałem swoich sił w grze w polu jako, jako obrońca, jako potem stopniowo byłem przesuwany dalej, jako pomocnik, napastnik. No jakoś, jakoś tam to szło, tych bramek akurat w takich oficjalnych, oficjalnych meczach nie było, nie było dużo, tam na szczeblach juniorskich, ale coś tam, coś tam się pograło. Potem mm, właśnie przyszedł czas gimnazjum. No to w gimnazjum jeszcze, jeszcze wuefista tutaj dostrzegł we mnie potencjał w piłce ręcznej, też oczywiście na bramce, bo byłem już zaznajomiony z, z piłki nożnej oczywiście, z rolą bramkarza.
No i swoich sił spróbowałem też w naszym również rodzimym klubie Damy Radę Inowrocław, także tam, tam pograłem jakoś, jakoś będzie ze, ze trzy lata. W międzyczasie też szkolnie pojawiała się lekkoatletyka, tam biegi na sto metrów i na czterysta. Jakby piłka ręczna aż tak mnie nie jarała, chociaż, chociaż udało się zdobyć fajny, fajny sukces, bo trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski w piłce ręcznej plażowej w dwa tysiące szesnastym roku. To naprawdę był bardzo fajny turniej, wtedy broniłem i w juniorach starszych, i w juniorach młodszych. <laughs> Także było tak, że leciałem z, grałem w jednym meczu i potem od razu leciałem bronić w drugim meczu, także no było bardzo ciekawie, ale bardzo, bardzo fajna też przygoda. A potem w dwa tysiące siedemnastym roku przyszedł czas właśnie na siłownię. No i tak jak przyszedł czas na siłownię właśnie, no to wtedy wiadomo, nie wiedziało się jak ćwiczyć. Wcześniej też miałem epizody oczywiście z siłownią, ale to były takie mm, jakby to, to co tata mi pokazał e, na garażu, e, wiadomo, wyciskanie, ale to też nie było takie piękne techniczne wyciskanie, jakiś tam biceps, coś takiego, barki, e, plecy, no plecy to akurat, to akurat e, konkretnie robiłem. Ale to były takie sporadyczne wtedy treningi, też nie było takiej wiedzy, suplementacji, no i też wtedy tak nie wnikłem, a od tego dwa tysiące siedemnastego roku właśnie zaczęła się taka na serio przygoda z tą siłownią. Otworzyła się u nas e, fajna, fajna nowa siłownia, także były, były możliwości. Poszedłem sprawdzić, jak to jest, no i tak, i tak zostałem właśnie. Pierwszy rok to był taki bardzo zapoznawczy, aczkolwiek e, wtedy już spodobała mi się oczywiście wizja takiego, żeby być po prostu najsilniejszy. Chciałem być e, po prostu najsilniejszy e, tutaj w gronie, w gronie znajomych, także, także zawsze do tego dążyłem. W międzyczasie miałem przygodę z, e, z innym kanałem, e, który <laughs> nazwałem Ino Cox, oczywiście inspirując się chłopakami od W K, których też pozdrawiam. No i e, coś tam, coś tam wtedy próbowałem, ale to nie było, nie miało jakby takiej koncepcji. Teraz ta koncepcja jest, filmy się pojawiają regularnie, ten kanał jest budowany, chcę robić tego więcej, dostarczać Wam e, fajne materiały, fajny content, także e, oczywiście związany właśnie z siłownią, może nie stricte merytorycznie, jak to jest na niektórych kanałach, ale właśnie pokazywać tą siłownię właśnie tak jak ja ją widzę od takiej em, strony e, właśnie, żeby mieć ten fun z tego treningu, trochę merytoryki, trochę zabawy, pokazywać ten trening, W takiej fajnej, fajnej, luźnej formie, um, niekoniecznie stricte mery-, merytorycznej właśnie, ale bardziej też od, od strony takiego, takiego fanu, ale też em, jako taki trochę też dziennik tego, co, te, tego, co robię, bo wiadomo, kiedyś em, za pięć, dziesięć, piętnaście lat sobie wrócę wtedy na mój kanał i zobaczę, jak, jak ja to, co ja robiłem, jakie, do jakich rzeczy dochodziłem, także tak mniej więcej chcę pokazywać wam e, tą stronę stricte sportową, ale też nie chcę się zamykać jakby tylko na to, bo e, jak widzieliście, e, są też, to będą odnośniki e, do kart, e, właśnie też filmy z podróży, z wycieczek. To też jest część mojej e, jakby pasji, to też są rzeczy ciekawe. Ja lubię, e, lubię wyzwania, lubię nowe rzeczy, lubię poznawać nowe rzeczy. Także em, podróże też się jakby będą pojawiać tutaj. Zresztą tak jak wam za-, zajawiłem w poprzednim filmie, jest e, taki projekt o, e, o Eurotripie, o którym wam mówiłem, tak? To będzie podróż przez kilka krajów. Ja będę testował e, siłę ludzi, e, wezmę, wezmę ketla, wezmę em, ten przyrząd do, do, do zwijania, może coś jeszcze. I naprawdę myślę, że będą z tego też fajne materiały. Myślę, że to będzie też ciekawe dla was. E, za dużo też, też nie chcę zdradzać, ale, ale no jest pomysł, myślę, że naprawdę, naprawdę świetny, żeby to zrobić. Em, no i tak, tak to wygląda. No, w zeszłym roku też zacząłem dyskiem rzucać. Chcę e, dalej się też tym rozwijać. Po zawodach marcowych będę chciał właśnie większą uwagę e, przykuć do dysku. Tak? Oczywiście trening siłowy cały czas będzie, bo on jest bazą pod wszystkie jakby sporty, ale e, będzie więcej jednak e, trening stricte usytuowany na e, rzut dyskiem, żeby się rozwijać w tej dyscyplinie, coś nowego. E, ale oczywiście zawody marcowe, tam chcę wykręcić życiówkę. Zresztą tak, teraz mogę wam powiedzieć, że jestem naprawdę w życiowej formie. Także wam pokażę, e, jakie, jakie wyniki tutaj e, udało się fajne wykręcić.
Daj to! Dawaj.
I mocno góra! Pięknie! Pięknie, Marko! Zajebiście. Zajebiście, kurwa! Ale łatwo.
dziesięć lat mniej, że tak powiem, proszę pana.
Dla dziecka. I mocno. Głośniej. Bam. Opa. Ja. I mocno. Góra! Dobra.
No i tak jak widzieliście, no mega zadowolenie. Rekord w przysiadzie nowy. W ogóle ta, ta granica tych, tych dwustu pięćdziesięciu kilogramów, no to jest, to jest kosmos. To jest coś, co nie, nie spodziewałem się. Jak zaczynałem trenować na siłowni, nie spodziewałem się, że będę w stanie, będę w stanie dojść do tego poziomu. dwieście siedemdziesiąt kilogramów martwy ciąg. Już to zrobiłem, ale tylko raz i to e, ledwo co wciągnąłem i będąc u góry puściłem, a tutaj pięknie dociągnąłem, opuściłem. No, ławę, y, jeśli chodzi o wyciskanie, ławkę y, płaską, no to też sto sześćdziesiąt z fajną pauzą. Jestem mega zadowolony. Będzie możliwość wykręcenia tego, tego fajnego totalu, jaki sobie zakładam. Em, no i oczywiście ben-, będę walczył o to, żeby, żeby on był jak najwyższy i jeszcze, jeszcze jak, jak najbardziej go przebić. E, w momencie, kiedy, e, już pierwszy raz wystartowałem, dwa tysiące chyba siedemnasty, debiuty. To były debiuty i to było w grudniu bodajże, jak pamiętam. Grudzień albo, albo listopad, coś takiego. Na pewno to był taki, e, zimowy, zimowy okres, było zimno. E, to były jeszcze debiuty wtedy we Wrocławiu organizowane. I od tych zawodów potem dałem sobie rok na sprogresowanie. E, doszedłem do, e, dwustu kilogramów, pierwszych dwustu kilogramów w przysiadzie, gdzie wtedy na tamten czas to był naprawdę fajny wynik. E, wyciskanie tak mniej więcej koło stu trzydziestu się, się utrzymywało i martwy ciąg w okolicach dwustu dwudziestu, coś takiego było, także były to w miarę wyniki, ale nadal, to, nadal ja nie wiedziałem, jak dokładnie specjalistycznie do tego e, podchodzić, jak dokładnie trenować e, ten trójbój i czy faktycznie ja w to chcę iść, ale em, potem jak zrobiłem e, kolejny start na zawodach, to był rok dwa tysiące dwudziesty, mm, jeszcze oczywiście w czasach wiadomo czego, cały sprzęt jakby, y, sztangę, obciążenie, to sobie sprowadziłem, jakby miałem na, na tym właśnie słynnym garażu, e, gdzie też e, filmy są na kanale tutaj, em, jak utrzymywałem tą formę, jak podtrzymywałem wtedy, kiedy siłownie były pozamykane, no to tam właśnie trenowałem w tak zwanej kuźni powerlifterów, no i tam się przygotowywałem do pierwszych takich mm, zawodów już po, po, po tych debiutach. Eee, no i był to bardzo fajny start, zresztą relacje z tego startu też macie oczywiście na kanale. Eee, tutaj będzie odnośnik. Także to były bardzo fajne zawody i, a, i postanowiłem, że będę w to szedł. Że będę w to szedł. Eee, wtedy jeszcze oczywiście jako Inokox. Eee, potem był wyjazd do Niemczech, tam oczywiście praca, e, ale oczywiście też e, cały czas trenowałem, chociaż tam też były siłownie zamknięte, te, nie, nie na każdej można było, zresztą z jednej nawet mnie <laughs> wyrzucili, bo nałożyłem dwieście czterdzieści chyba kilogramów, tam wózkowałem, ale zrobiłem, no ale że odłożyłem trochę, trochę zbyt dynamicznie, no to <laughs> mnie by oczywiście, e, no już więcej nie wpuścili na tą siłownię i musiałem szukać czegoś innego. W międzyczasie oczywiście też e, mega zajarałem się morsowaniem i też sobie morsowałem. Potem oczywiście mm, kolejny czas y, również y, po krótkim pobycie, po krótkim powrocie do Polski nadal, y, nadal y, pracowałem, mieszkałem w Niemczech. E, tam cały sprzęt jakby z tego garażu sprowadziłem. No i tam przygotowywałem się do kolejnych zawodów. To był Puchar Polski X P C. Em, to były pierwsze zawody Polskiej Ligi Trójboju Siłowego. Em, potem chyba jeszcze był start na X P C, na Pucharze Świata X P C i na Mistrzostwach chyba Polski, Polskiej Ligi Trójboju Siłowego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nie pamiętam dokładnie, bym musiał odświeżyć sobie to. Zresztą tak faktycznie było. Zresztą ja tu mam laptopa, to zaraz nawet sobie, sobie sprawdzę, e, i wam powiem dokładnie. E, także tak, tak to wyglądało. E, Open Powerlifting.
I tak to było w moim przypadku i tak zaczynała się moja przygoda z trójbojem. No i potem oczywiście kolejne, kolejne zawody i kolejne, mm, kolejne sukcesy udawało się, e, osiągać, bo Maciej Powerlifter wpisałem z tego wszystkiego. Tak. No, czyli, czyli dobrze pamiętam. Czyli dobrze pamiętam. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku <clears throat> to był start na Polskiej Lidze Trójboju Siłowego i na X P C, wtedy World Cup, a ym, Puchar Polski Puchar Polski był dwa tysiące dwudziesty pierwszy, tak. W dwa tysiące dwudziestym drugim zrobiłem dwa starty na X P C i na Polskiej Lidze Trójboju Siłowego. W dwa tysiące dwudziestym trzecim tak samo. No i w dwa tysiące dwudziestym trzecim wygrałem. Wygrałem właśnie ten Puchar Świata. E, pierwszy start to był zresztą w taśmach. E, film również jest na kanale. Był to bardzo udany start. Wtedy dziewięć na dziewięć podejść zaliczyłem. Tak, byłem zadowolony z tych zawodów. Myślałem, że to będą ostatnie, bo to był ostatni start, start mój w, w juniorach, w kategorii junior. Ale potem mówię, spróbuję się w seniorach. Pojechałem na Polską Ligę Trójboju Siłowego. Przebiłem jeszcze o dwa i pół kilo rekord w przysiadzie, bo, bo zrobiłem wtedy dwieście czterdzieści pięć kilogramów przysiad, sto czterdzieści kilogramów wyciskanie i e, martwy ciąg. Właśnie, ja myślałem, że dwieście pięćdziesiąt, a to dwieście pięćdziesiąt dwa i pół kilograma zrobiłem, także przebiłem swoje wyniki, ale wtedy miałem wyższą wagę, także do-, D O C był ciut gorszy, ale generalnie było dobrze. No i miniony rok to są dwa starty najświeższe, czyli, e, Mistrzostwa Europy X P C oraz Puchar Świata X P C. Na obu udało się z-, zdobyć brązowe medale. Em, także jedziemy dalej. dwa tysiące dwudziesty szósty się zaczął. Jak będzie w marcu, zobaczymy. Ale będę walczył o jak najwyższe cele, jak to Maciej Powerlifter ma w zwyczaju. A potem, a potem zobaczymy, co się uda w dysku wywalczyć, ale ja oczywiście po-, podchodzę do, em, do wszystkiego, co robię na sto dziesięć procent, bo poza, poza tym, poza tym, że trenuję, startuję, e, no to jeszcze oczywiście tak jak, tak jak większość z Was, pracuję też normalnie na etacie. E, jest to normalna praca od poniedziałku do piątku, e, od ósmej do szesnastej, czasem nawet dłużej jak trzeba.
Także to jest normalne. I e, chcę wam też pokazać, że da się taką pracę na, na etacie połączyć właśnie ze swoim, ze swoją pasją, ze swoją zajawką i możecie też startować w zawodach i przygotowywać się, startować w zawodach i odnosić sukcesy. Można to zrobić, pracując normalnie na etacie. Ja cały czas pracuję i, e, i startuję. Da się to pogodzić. Da się to pogodzić, tylko trzeba naprawdę chcieć, mieć motywację, em, zacięcie takie do tego e, i, i konsekwencja, i regularność, regularność, regularne treningi. Nie można odpuszczać. Jest czasem gorsze samopoczucie, to się weźmie więcej kofeiny i tyle. Większe pobudzenie. Czas, czasem jest tak, że, że też jakaś tam wleci drzemeczka, potem się wstaje taki zamulony, no ale jak się strzeli tego jednego dzika, czy, po, czy przetreningóweczkę, się pójdzie na trening, zrobi się robotę. Też to nie jest nie wiadomo ile, bo to godzinka, półtorej. No ostatnio to były takie godzinowe treningi, ale przez to, żeby, żeby trochę układ nerwowy odpoczął, ale tak mniej więcej no półtora do dwóch godzin. Dwie... Ile to jest dwie godziny w przeciągu całej doby? No tak naprawdę niewiele. <clears throat> Śpisz osiem godzin, osiem godzin e, pracujesz i dwie godziny e, trenujesz. To wychodzi osiemnaście godzin z dwudziestu czterech, gdzie jeszcze sześć godzin to tak naprawdę jest, jest wolnych na zrobienie czegokolwiek. Wiadomo, czasem ciężko się zmieścić w tej dobie, czasem jest ta doba trochę krótka, ale da radę. Jak jest cel, jest motywacja, da radę wszystko zrobić. Także stąd, stąd właśnie się wziął Maciej Powerlifter i ja jako Maciej Powerlifter będę wam pokazywał, że pracują, pracując normalnie da się osiągnąć to, co się założy. Dzięki jeszcze raz, Peter, za inspirację, bo ten film wiem, że powinien pojawić się zdecydowanie na początku, e, aby wam po prostu przedstawić moją, moją jakby sylwetkę, moją, mm, to, to kim jestem, to kim jestem. No i to jest właśnie e, cała jakby moja historia, która pokazuje, e, skąd właśnie wziął się Maciej Powerlifter. E, także dzięki, że jesteście ze mną, dzięki za wszystkie subskrypcje, łapki w górę i komentarze. Siła z wami i do następnego.